Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w League of Legends. Gramy sobie znowu Nidalee, nowa Nidalee po kolejnym, nowa, nowa nidalee po kolejnym, można to określić, buffie lub po buffie po nerfie, w którym to zwiększono zasięg Dzidy, hitbox Dzidy, nie zasięg, czyli szerokość, do czterdziestu z trzydziestu i szybkość jej.
Pojawiły się stwory.
Otóż gdy trafi kogoś z, z Q albo z W, to wtedy dostaje dodatkową dziesięć procent szybkości wszędzie, a trzydzieści procent szybkości, e, gdy jest obrócona w stronę swojego przeciwnika.
To ma być cywilizacja. Kieruję się instynktem.
Więc e, buff na Nidalee po tym mm, dla lepszych graczy w poprzednim buffie. Ciekawe.
Egzekucja.
Ojejku.
Nie poskromisz mnie, przywoływaczu.
Ojejku. Czy ta Ashe gra pierwszy raz w Lola? Fuuu. Przypominam, że gramy na... Ups, lepiej nie skakać, zresztą nie mam jeszcze. Gramy, to jest normal, ale to są silverki, więc no powinny wiedzieć, że wieże ich zabijają na początku, no nie wiem. Tak mi się wydaje. Cholera, jakbym, jakbym na złość źle C S-ował. Ten Ziggs bardzo chce oberwać.
To ma być cywilizacja.
Coś czuję, że to jest jakiś greedy bastard. Dobra, ja już dostałem trzecie jeszcze nie.
Pokażę.
No, na razie sobie spokojnie C S-ujemy. Obijamy. Ojej, oj, troszeczkę dostaliśmy. Ale to nic. On też dużo, dużo dostał, a ja mam heala, przypominam. A więc, e, czy te zmiany są odczuwalne e, w Nidalee, te zmiany w ostatnim patchu? E, powiem wam szczerze, że gram. No i tak jak widzieliście teraz, gdy tego kota miałem i goniłem, no to Nidalee jest dużo szybsza, to trzeba powiedzieć, to trzeba przyznać.
Ojej.
Nie trafiłem dzidy. No i chuj. Kurwa, <laughs> zjebałem.
Sojusznik
Ajej, słabo to wyszło.
Przeciwnik pokonany.
E, trudno. Trudno. Myślę, że nadrobię.
Kieruje się.
Nadrobię, bo to ten Ziggs nie wygląda mi na dobrego. E, tak, tak myślę, że Ashek gra pierwszy raz w Lola. Albo ma jakieś duże lagi. Okej, mają double topa. To ciekawe. <laughs> Odpuścili dżunglę. E, tak, to są normale. To są normale, więc tutaj są swoje prawa. No ale dżunglę wypadałoby mieć jednak. Nawet na normalach. Ostatnio jest popularna Nidalee pod A D. Eee, jeszcze nie próbowałem, powiem wam szczerze. Jakieś mam delikatne ścinki. czterdzieści pingu, nie powinno ich być. Dobra, widzę, że... Widzę, że... Dobra, ten Ziggs dostaje ostro po dupie. Niech jeszcze powejdzie w jakieś takie kłóteczki. Dostanie jeszcze ze dwie dzidy na twarz i się wyłoży. Gdybym walnął wtedy to E, to bym go zjebał, nie? To jest straszne.
Nie poskromisz mnie, przywoływaczu.
A tak to użył heala, no i, no i dupa. To jest dobre teraz w tej Nidalee, że zabiję potworka i mam reset skoku, prawda? E, to jest, to jest fajne, bo ten skok się, się przydaje. No, podchodzimy, last hitujemy, e, uciekamy, żeby uniknąć połku, tak? Akurat na razie nam ta gra się nie układa, e, bo jak widzicie nie mamy A D carry, a ja tutaj nie cisnę jakoś mocno, ale postaram się, postaram się trochę lepiej zagrać. On po prostu musi złapać ze trzy dzidy na twarz i tyle będzie z jego egzystencji, że tak powiem.
Kieruję się instynktem.
Palę sobie potiona.
Lol.
Przeciwnik pokonany.
Takie tam ulti dla harasu. Hmm, czy on mnie może zabić? Ja bym wziął jeszcze tą falę i bym się cofnął. Ashe, Ashe coś odwala znowu.
Sojusznik pokonany. Nie poskromisz mnie, przywoływaczu.
Nie, dobra, nie będę brał. Niepotrzebnie zostałem. No, nie, serio. Kurwa. Mamy piętnaście P. To ciekawe. Z X pod hybrydę. Może, może. A więc tak, e, kropelka. Nie będę szedł Morello, ponieważ uważam, że kropelka będzie lepsza. Już ją sobie tu stakujemy. Oj, e, źle. Zapomniałem, że teraz, e, jak wiadomo, W leci w tą stronę, w którą mamy kursor. Mamy kursor, ok. Ta Ashe dwadzieścia trzy last hity, no ja w sumie nie, nie tak dużo lepiej, aczkolwiek też z moich last hitów dumny. Spal się, proszę. No.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, to jest, to jest idiota, jak widzieliście. No. Nie kliknąłem, mój błąd, że nie kliknąłem na początku, na początku E, to mu dało trochę przewagi. W to chciałem postawić, nie wiem, czemu mi nie wchodziło.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra. Wydaje mi się, że ten misję im ogra. Cassiopeia?
Pokonany. Dwa trupy.
Uuu, proszę, nasza Ashe. Jak się rozpykała. Hmm, tu jest.
Udało ci się zabić wroga.
Tak więc e, szybka jest ta Nidalee, powiem wam szczerze. E, I całkiem przyjemnie mi się nią gra. Ta szybkość jest odczuwalna przede wszystkim, no i troszeczkę częściej wchodzą dzidy, ale nie powiedziałbym, czy Riot tak mądrze robi, bo znowuż trzeba będzie ją teraz nerfić e, za niedługo.
Pokażę.
Aczkolwiek jak na takie ciśnięcie normalów to nie ma co stwierdzać, prawda?
Ajej, ej, ej, ej. Troszeczkę tu chciałem postresować, on tu presję zrobił bardzo ładną. Nie spodziewałem się po, po nim tego.
Seryjny zabójca.
Too late, my brother. Zanim jakiekolwiek combo. Ja mam szybsze. Dobra. Z tą kropelką nie ma żadnych problemów z maną, więc można spamować. Jakiegoś laga miałem.
Seryjny zabójca.
No proszę. Przepraszam cię, Asze. A, nie wiem, czy cię kieruje Braum, ale po prostu egzekucja w pierwszych minutach e, no, trochę mnie zdziwiła. No. Żeby nie mówić ostrzej. Ostrzej. No może nie ostrzej, ale jakoś inaczej. Dobra, mamy dwa punkty. Nie rozdałem sobie, rzadko mi się to zdarza. Chociaż ostatnio nawet częściej. Okej.
Zniszczono twoją wieżę.
Nie ma bata. Nie ze mną te numery z X. Dobra, potrzeba by mi było go jeszcze troszkę obić ze dwie dzidy. Ze dwie dzidy jakby dostał na twarz, to by padł. Jedna. Jakby teraz weszła druga, to bym go zajebał. No szkoda.
Pokażę ci drogę.
Druga.
Koniec.
Nie wszedł mi Ignite wcześniej, normalnie bym go zajebał. A i tak padnie. Kurde, no. Jakbym wcześniej użył Ignite, to spokojnie, spokojnie by padł.
Udało ci się
Okej, okay. Myślę. Czy Sheen? Sheen by był spoko. Aczkolwiek myślę, że pierwszy item na Rabadon. Później pójdziemy sobie w Sheena i budki. Budki zaraz. Okej. Jednego pota na drogę. Mhm. Hybrydowy Ziggs miałby jakieś szanse, no tylko że ten gość nie umie grać, więc trochę wstyd dla mnie, że dałem mu wbić First Blooda. Tyle farmy, mam nadzieję, że się nie zmarnuje, przynajmniej ten kanon. Aj, akurat wieża musiała w tego celować. A, ogółem w tym patchu dodali jakieś niby szybsze celowanie wież, co jest ciekawe. Ty dalej tak agresywnie? No, dobra, dobra. To mnie zaskoczyłeś. Szkoda.
Jakby dostał jakiś autoatak, to by padł. Hmm, szkoda. Można było go zabić. Dobra, e, pomogę. Pomogę tutaj. Zabijemy. Myślę, Lee Sin, jesteś na full H P. Jakim cudem tego nikt nie dostał? Dobra, go, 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 go. Lee Sin. Panie Lee Sin.
Seryjny zabójca. To ma być cywilizacja.
Dobra, e, myślę, że go zabijesz. Ech.
Pokonany.
Dobra, zabijmy go. Zabijmy tego nubka. Okej, nie walnąłem Q na początku. <laughs> Unicestwieni? Jak cisną. Dobra. Będzie e, mało renderowania. Nie trafiłem Q na początku. Dzięki temu resetowi W, e, tak naprawdę W można walnąć kilka razy, nawet przeciwnika w jakiejś tam walce. E, więc to jest ciekawe, to jest ciekawe. Dam sobie atak speedu. Gdzieś trzeba pomóc, nie, bo jest Ace. Ace w czternastej minucie. Hmm, ciekawe. Też. Uuu, jak złapał to. Dobra, nie ma co się pierdzielić. Przecież...
Seryjny zabójca. Seryjny zabójca. Koniec serii.
Buja. Dobra, trzeba uciekać jakimś cudem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dzień dobry. A, ulti. siedemdziesiąt H P. Kurde, no niewielu go zostawiłem. A można to było rozegrać lepiej, to muszę przyznać. Okej. Trudno. A sprzedamy sobie do rana. Myślę, że już nie jest tak potrzebny z kropelką. I zaczekamy sobie na te buty.
Przeciwnik pokonany.
sześć trzy, dwadzieścia jeden dziewięć. Ashe ciśnie z Braumem. Braum od razu zajął supporta. Myślę, że, że ogarnia. Dobra.
Nie poskromisz mnie.
Chociaż na początku trochę wyzywał tą Aszę, że jest nubkiem. Co tam Threshu? Hu hu hu. Threshu. Przydałby ci się jakiś item do supportów, bo nie masz pieniążków.
Przykro mi, taka jest prawda. No tak, S S. Ostatnio mało właśnie zaznaczam S S-ów. Co jest moim błędem, bo powinienem to robić. Eee, bijam, że tak powiem. Staram się im zrobić plecy.
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Ja tu ich mogę wszystkich zabić, ale pojedynczo, pojedynczo, moi drodzy. Chociaż robi się nieciekawie.
Drużyna zniszczyła wieżę.
No nie dostał, nie dostał. Dobra, ten Ziggs musi dostać zidą. No nie wierzę. No w końcu.
Seryjny zabójca. Udało ci się zabić wroga.
Uuu, próba ładna. Mój.
Udało ci się zabić wroga.
Próba ładna, ale... Ale niezbyt... Niewystarczająca. No tak, Ashe masz killa i tak speedem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Okej. Tak więc Nidalee moim zdaniem za, za dobra. Będzie nerfiona, tak mi się wydaje. Spójrzcie, ona jest taka szybka, jeżeli właśnie złapie kogokolwiek, tak? No to w sumie łatwa, łatwy kill.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Oczywiście na mnie agro. Dobra. Można puszcznąć to. No dawaj, brał mnie. Kurde, ja chciałem to puszcznąć.
Przeciwnik pokonany.
Czyżby trash? Czyżby trash? Dawaj, dawaj, dawaj do mnie, dawaj do mnie, dawaj do mnie. Bijam tam. Na faście.
Sojusznik pokonany.
Zabierz go?
Nie do powstrzymania.
No i nice.
Spustoszenie.
E, tak więc moim zdaniem kombinacje typu A D Nidalee są spoko, ale A P Nidalee jednak tutaj e, ciśnie te przeliczniki. Całe combo można walić sobie spokojnie. Okej. Co tu mamy? A, zabiliście, dobra.
Uuu. Dobra, nie ma co. Cassiopeia no mam, będę miał na combo. To niech podejdzie. Dwa skillshoty nietrafione. Dobra. Dobra. E...
Do powstrzymania.
Dostanie? Nie dostanie. Dobra, troszkę tutaj się wychiluje. Ta Caitlyn padała tam na bocie, więc nie powinna być mocna. Ktoś dostał. Ach, ten Amumu, jakby on... Jakbym go zabił, to spokojnie. No ale dobra. Okej, nie ma sprawy. Nie ma sensu dokupować Zoni. Myślę, że Lichbane byłby ok. Void Staff. Niech będzie Lichbane, mam kasę. To jeszcze książkę sobie kupię. Okej, dwudziesta pierwsza minuta. Gdzie jest surrender, panowie? A, powinien być ten surrender. Jak ta Ashe się... Nie no, Ashe normalnie. C S-y słabe na dekery, no ale zabijała, więc... No, próbuję C S-ować, więc nie jest to Ashe, który pierwszy raz grała. Muszę ją e, bardzo przeprosić i... Bo pewnie miała jakiegoś laga, nie? Więc sorry, sorry Ashe, jeżeli to oglądasz. <laughs> Haha, nie no. Wątpię, żeby... Czekaj, to jest chociaż Polek? Legenda, okej. Mogłaby to oglądać. E, Lee Sin, idę ci pomóc. Aczkolwiek wątpię, żeby była to potrzebna moja pomoc. No, ale bardziej się przyda Ashe. Tak, tak myślę. Tak jak widzieliście, troszkę pół H P dla Thresha. Ojej, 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 ojej. Co to się działo? E, nie trafiłem ten. Okej, <laughs> okay. G G. Myślę, że skończymy to teraz. No jejku, Ashe będzie się wracać. Ja bym to chciał skończyć, bo znaczy, przyjemnie się bawi, ale to się będzie jednak trochę renderować, więc wolałbym uniknąć długiego renderowania. Dobra, tu puszniemy. Oj, tu, tu.
Dobra, widzieliście, pół H P bez trafienia dzidy. Więc Nidalee teraz nie jest zależna tak bardzo od swoich dzid.
Dominacja.
Okej, ja zabiłem.
Koniec serii.
Heal za tysiąc, nie, to jest, to jest O P postać aktualnie, nie wiem czy nie. Jedna z lepsza na mida, e, z lepszych na mida, aczkolwiek trzeba ją ograć, prawda? Nie, no nie będę tam się wbijał, nie? O, poddali się. No dobra. E, czy tam ktoś był A F K? Zaraz sprawdzimy. Zaraz sprawdzimy. A, Ziggs był A F K, no ale to ograłem go. <laughs> Nie no, słaby był typek. Dobra, to było na tyle. E, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w League of Legends. Na razie. Trzeba szybko Audacity przerwa. Jakaś nowa meta? Dobra, zreportujemy sobie tego Ziggsa. Okej.